No, teraz biegniemy po śniegu marcowym, czyli kwietniowym. Tak jak wczoraj, dziś niby lepiej, ale to nie znaczy, że trzeba iść w przegrzanie. A, tu odpoczniemy. Ach, bo powiem wam, ogień od zimna taki jest. A, że teraz nawet jak szaman na wystającą gałązkę stanął, to specjalnie nie było jakiejś straszności. Hmm. Jeszcze parę dni nie będzie tak sobie. Znowu mamy teraz lód. Trzeba uważać, żeby się nie poślizgnąć. No można, ale na takim lodzie kwietniowym to jest jak na papierze ściernym, gruboziarnistym. Tu jest lepiej, bo tu jest trochę bardziej miękki. Tu jest trochę mniejsza gradacja papieru. To nie znaczy, że go nie ma. Jak się mocniej zapadnie, no to euforii nie ma. O! O! No to trzeba zejść. Tu żeśmy wchodzili, no to też zejść można. O! Ogień jest. Dwa lata temu szaman miał lepiej przyzwyczajone stopy, bo chodził więcej w zimie, a w tym roku nie. dziewięćdziesiąt pięć dni przerwy. Trochę niby tam chodził, ale to wszystko było za krótko, żeby podtrzymać. A potem jak siedem warstw skóry zeszło, no to delikatność ma szaman. O, nawet nie zdajecie sobie sprawy, jaką szaman ma delikatność. Proporcjonalną do świadomości. No bo skąd by miał tą świadomość? Że jakby nie doświadczał, to co by wam opowiadał o tym, co w książkach przeczytał?
Czy wyczannelingował od istot światła? Znaczy one mu wyczannelingowały. Nic z tych rzeczy. Szaman ze sobą gada co najwyżej do kamery, konfrontuje to, co gada, z rzeczywistością kamery. I każdy może w oczy szamana spojrzeć i sprawdzić, czy łga, czy wymyśla, czy to jego doświadczenie. No, bo teraz to wymyślaczy jest na przestrzeni nieźle. Pua. Jak zobaczyli, że ludzie ciekawi, to już mają takie channelingi. Po niektórzy. No i rozróżnić w tym wszystkim nieprawdę od fałszu. No bo przecież to sama prawda. Tylko jest prawda rzeczywistości i własna prawda. Kiedyś szaman inaczej mówił. Potem mówił, że prawda to mechanizm budowania harmonii, a dziś mówi, że jest jeszcze prawda rzeczywistości, prawda świadomości, świadomej samej siebie. W każdym przejawieniu, oddzielnie. Bo to nie tak jest, jak próbują tu zaimplementować, że ja jestem tobą, ja jest drugą osobą. To nic nie znaczy, ale ja doświadczyć mogę każdego oddzielenia.
i jedności z każdym oddzieleniem. A to zupełnie co innego. No. A to zupełnie co innego. Idziemy tu po stromym. Tam jeszcze łacha śniegu. To może sobie... O! Szaman by zjechał. Jutro będzie jeszcze łatwiej, jak będzie pogoda. A jakby się tak zrobiło? pięć stopni, o, to będzie wyzwanie. Bo jeszcze stópki. Cudne, szamańskie, delikatne. A, nieprzyzwyczajone. Dlatego szaman ich się pyta cały czas. Chcecie iść? One gadają, chcą. Chcemy, ale impulsy będą dla ciebie, gadają szamanowi do mózgu. Mm. To szaman idzie na to. No. Tylko przez takie impulsy przecież mózg. Nie tylko, że się regeneruje jak potrzeba. Jak potrzeba, to może zregenerować wszystko. Ania nie wiadomo kiedy to wysłucha, bo ona ciągle szuka sposobów, jak nie chodzić na skrzyczne bosakiem. Mimo że wie. Dziś se napisała już, znaczy szaman jej napisał, w rozpoznaniu Ani, na tablicy dużej. Ania pyta siebie, dlaczego nie chodzi na skrzyczne? W domyśle bosakiem. Na razie wcale nie chodzi, nawet bosakiem nie chodzi. Znaczy nawet w butach nie chodzi.
Na taką głowę to wprost idealne. Takie najróżniejsze szpilki, mrozy. Hmm. Szybko by się wykurowała. Nie ma żadnej lepszej rehabilitacji. Nikt nie wymyślił. Na odbudowywanie połączeń neuronowych w mózgu niż chodzenie bosakiem. Nie ma. Tylko z uważnością. Coraz większą. Z każdym krokiem. Pół godziny minimum. No chyba że jest minus dwadzieścia, no to wtedy trzy minuty może wystarczy. Albo pięć. I trzeba szukać różnych rozwiązań. Potem można dokładność na kamyczkach. A, na kamyczkach dużych ćwiczyć, a potem na mniejszych. Ale to jest następny etap. Albo od niego zacząć można. Jak głowa pozwoli. No bo na początku w głowie, oj jak to boli, o jak to boli. Jak na ten kamień nastąpię, to taki ból mnie przejdzie, że nawet nie chcę o nim myśleć, bo nawet nie ma szans, żeby nie przyszedł. No i przechodzi. No i co? Żyjesz? Żyję. Można iść dalej? Można. No to idziesz dalej. Ech. Teraz znowu podbiegniemy chyba po śniegu. Ostatni już zbieg. Nie myślcie, że szaman nie ma stóp zmacerowanych. Całkiem ma. Jeszcze się nie przyzwyczaiłem. To dopiero po dwudziestu paru. To nie zdążymy przed powrotem do Kazimierza. Tyle razy wyjść. Znaczy kto nie zdąży? No szaman i szaman i sza, szaman nie zdąży. Ach, tak, moi drodzy. Tutaj nieopatrznie szaman przysiadł. Nie wiadomo po co. Tak poczuł, siada. Hm.
Może nogi zagrzać, może poczuć głębiej. Trzeba czas dla siebie mieć, a nie spieszyć się i w planie być. Szaman nawet jak zamocowany w Matrixie na sztywno był, na sztywno nigdy nie był, ale mocno. Jak widział cudny zachód słońca? Nie zawsze, ale trzy na cztery, no a przynajmniej dwa na cztery razy. Gdzie by nie był, tylko szukał, gdzie zjechać z drogi i zatopić się w nim. W tym zachodzie. Czasami to zatopienie dwie godziny trwało. Nieważne, że jakiś termin tam był, czy spotkanie. Jak było, to poczeka. Ale trzeba czas dla siebie mieć. Czas dla siebie wtedy, kiedy nie dajecie swojego czasu. Nie oddajecie za nic, no bo chyba, że za coś. Jak przyjeżdżają do centrum wszechświata adepci, to po coś. I to dają swój czas. Nie, że szamanowi dają i szaman nim zarządza, ale dają sobie czas, żeby się w centrum wszechświata pojawić. A tutaj, nawet jak oni nie gotowi w bezczasie i z bezczasem się zmierzyć, to szaman szybko w nich bezczas znajdzie. Czasami to nie jest dla nich łatwe. No ale cóż. Nie było takich dużo, no ale czasami byli. Przyjechali. Mieli zaplanowane.